Nigdy się nie poddamy, nigdy nie poddamy, nigdy się nie poddamy, nigdy nie poddamy, nigdy się nie poddamy, nigdy nie poddamy, nigdy się nie poddamy, nigdy nie poddamy.
Jeden Górnik, 6 pucharów i 14 mistrzów kraju. Przez 60 lat zwyczaju nigdy się nie poddawać. Tego uczy wiara, nasza wiara niezachwiana, bo jest w tobie zakochana. Swoich masz kibiców, swoich fanatyków, walczących za ciebie. Bo w niebie jest pięknie, ale w piekle jest torcida. To czego nie widać, o czym się nie mówi, mówi wiele. Kto za ciebie gotów jest na poświęcenie. Kto gdy jest potrzeba, trzyma mocno gardę, pięści twarde, serca harde, a w sercach pogardę. Dla jebanych psów, za te wszystkie prowokacje nigdy się nie poddamy, nie idź na kapitulację.
To zabrzańska torcida, na każdym spotkaniu widać to Roosevelta, patrz, fach, pęka klimat z pozycji widza. Piękno jak Mona Lisa, nie ma wybacz, klimat Zabrze w kadrze. To jest pewne i tu wyda, chociaż chuj chłopaków poszło gibać. To zabrzańska torcida, na znanych trybach śmigam, w sercu zabrzańska torcida, nie ma wybacz, Zaborze chuligan. Tutaj śmigam, bitu trybach, gdyba mnie jak na migach. To zabrzańska torcida, ta, to zabrzańska torcida, sprawdź, sprawdź. Nigdy się nie poddamy, nigdy nie poddamy, nigdy się nie poddamy, nigdy nie poddamy, nigdy się nie poddamy, nigdy nie poddamy, nigdy się nie poddamy, nigdy nie poddamy.
Ja pamiętam tych, których nie ma między nami, którzy dniami i nocami oddzieleni są kratami. Szacunek wciąż dla nich, jebać tych co z psami, co sprzedali wydygani, żeby chronić własną dupę, a my się nie poddamy. Choć nie panąć trupem, super torca, forca górnik. Z tobą aż do śmierci nie wyprzemy się proporcja. Zawsze będę twierdził, że w moim sercu jest górnik. I na dobre i na złe, na Roosevelta blasku dla tysiące gardeł zdzieranych wykrzykuję, aby grać na całego. Zawsze z wami mecz wygrany czy przegrany, zawsze wiszą fany, na zawsze górnika zabrzańskiego wierni fani.
To zabrzańska torcida, Górnik Zabrze, pierwsza liga, Zaborze chuligan. Tyle wyszkolonych brygad po ulicach śmiga. Na winklach przyczajeni w fartach, całe życie na farta. Pewność siebie, pewna karta, pozdro dla chłopaków z krat. Zabska mafia, ekipa wandal, nie do zdarcia jak stara gwardia. Adrenalina wzrasta, brygada konkret standard. Nie straszna porażka, znów walka, jazda jak chłopaki na ustawkach. Szali kominiarka, zdarte gardła, Górnik Zabrze, Europa Majsta. Sprawdź nas, Zabrzu na wyjazdach, klimat z tarczą lub na tarczach. Powaga, odwaga, jazda, ej sprawdź nas, zapraszam do Zabrza, sprawdź nas, ta, ta. Nigdy się nie poddamy, nigdy nie poddamy, nigdy się nie poddamy, nigdy nie poddamy, nigdy się nie poddamy, nigdy nie poddamy, nigdy się nie poddamy, nigdy nie poddamy.